Wczoraj, chyba wczoraj, chyba wczoraj zobaczyłem na Instagramie coś o Belli Poarch. I ja sobie pomyślałem, kojarzę to nazwisko i potem sobie przypomniałem skąd, bo jak, jak jeszcze korzystałem z TikToka, no to widziałem to M to the B, B, ten, no i to jest właśnie ona. Myślę, że każdy wie, o kim mówię. I wtedy tak dosyć popularne było to, że ludzie pisali komentarze typu, że simpują e, jakby dla niej, że jak ona jest ładna i w ogóle. I inni pisali komentarze, ona ma z piętnaście lat, ona ma z trzynaście lat. I ja też tak myślałem, ja też myślałem, że kurde, goście, przecież ona ma z piętnaście lat, trzynaście, czternaście, nie wiem. I teraz wyszedł jej jakiś teledysk, wyszła jej piosenka Build a Bitch czy coś takiego, no tak, tak się nazywa, że <coughs> tak się to nazywa. I, i widziałem, że tam, wiecie, tam normalnie tak dupę pokazuje wszystko i sobie myślałem, kurde, że nie może mieć od czternastu lat, o co tu chodzi? I widziałem tak samo jej zdjęcia na Instagramie, bo z ciekawości zobaczyłem, bo no nie, no co jest? I, i patrzę, no i też tam dupę pokazuje jakieś, pomyślałem, nie, coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak. Eee, I potem patrzę na Wikipedię i on ma dwadzieścia cztery lata. Co? Co? W sensie teraz, teraz rozumiem, bo teraz ona zmieniła swój imidż, w ogóle zmieniła swój wygląd i wygląda zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy nagrywała te i też inaczej się jakoś ubiera, nie wiem. Teraz trochę, trochę jakby się wzorowała na Arianie, Arianie Grande, co nie? Trochę tak wygląda, trochę, trochę przypomina, no nie powiedzcie mi, że nie. Um, I Bella Poarch. Myślę, że to dlatego między innymi, że ma metr pięćdziesiąt dwa. Może to też dlatego, ale no ma taki baby face, przynajmniej miała. Teraz już jak się tak, teraz się też tak inaczej jakoś maluje, więc nie, nie ma już takiego baby face. I co się okazało? Ja myślałem, że ona po prostu, no jakaś czternastolatka sobie nagrała TikToki, jak robi N D B, rusza ten, robi jakieś miny, no nie? I... I po prostu stała się sławna, no nie? Tam bardzo zresztą pełno ma ileś tam dziesiątek milionów followów. I się okazało, że ma dwadzieścia cztery lata i była w Navy. Była w Navy, <laughs> tak. Ta właśnie, która robi M to the B, M to the B, to ona była w Navy. Jeśli nie wiecie, czym jest Navy, to jest taki oddział specjalny wojska w Stanach Zjednoczonych. Jeśli wiecie, czym jest GROM w Polsce na przykład, no to to jest coś takiego, w sensie to jest taka elitarna jednostka po prostu wojskowa. Mm. I żebyś tam dostać, naprawdę trzeba być kozakiem, w sensie tam są już takie, naprawdę takie koksy, tacy nie do zajechania ludzie. I Bella Poarch <laughs> też. I Bella Poarch. O co chodzi?
Ty, tak się zdziwiłem, jak to zobaczyłem, kurde. Ale w ogóle też ten, o właśnie, zobaczmy, ile Build a Bitch ma aktualnie. Ile ma aktualnie wyświetleń. Aha, czyli sto czternaście milionów wyświetleń i pewnie ma więcej, tylko po prostu się nie zaktualizowało, bo YouTube tak działa, że się trochę aktualizuje, e, jak jest tyle wyświetleń. sto czternaście milionów, premiera była czternastego maja. Aha. Mhm. I co teraz, Freeze? <laughs> To... Ja żartuję oczywiście, to wiadomo, że Bella Poarch jest dużo sławniejsza, ale... Ale co? Co? Ludzie! Gwiazdy z TikToka są zbyt sławne, ja jestem za anulowaniem wszystkich gwiazd z TikToka, są zbyt sławni po prostu, tak nie może być. Mm, to powinno być nielegalne, bycie tak sławnym, w tak krótkim czasie się stawanie sławnym. Mm. Tylko że na TikToku też znowu wiele z tych osób, które stają się sławne, to po jakimś czasie już nie są sławne. Tak, tacy wiecie, na kilka mają swoje pięć minut, ale tacy, co już mają po pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów, to no to już zostaną na stałe, no nie? Przeniosą się na inne social media i będą sławni. A poza tym już, nie wiem, jeśli masz sześćdziesiąt milionów followów na TikToku, to w ciągu miesiąca możesz zarobić tyle siana, że już przez resztę życia nie musisz pracować, jeśli to zainwestujesz w jakiś, nie wiem, jakiś E T F, który ci płaci dywidendy, naprawdę. O, o czym zresztą jeszcze dzisiaj pogadamy, żeby was doedukować trochę. Um, dobra, no i to chyba było tyle o Belli Poarch. W sensie słuchałem tej piosenki. Jest fajny teledysk, serio fajny teledysk. Mm, piosenka. Piosenka taka trochę ty, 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 py. Tak średnio bym powiedział. E, ale nie jest też najgorsza w sumie. A w sumie to nie, powiem wam, jak na tiktokerkę, jak na tiktokerkę to jest naprawdę dobra nuta w sumie. Mógłbym jej słuchać, naprawdę, mógłbym jej słuchać. Um, I teraz druga sprawa, wszedłem właśnie na Twittera, żeby sprawdzić, czy nadal w trending jest hashtag Nitro is over party. E, <laughs> no i patrzę, że nie ma, patrzę, że już nie ma. Dlaczego? O, ale jest ogólnie... O, proszę. Dlaczego Nitro e, is over party? Dlatego, że Nitro, um, prawda, obrażał tam K-popiary na Twitterze. Zebo napisał K-popiary, Dreamiary i Directionerki i Potterowcy. Musimy w końcu zniszczyć naszego wroga numer jeden, czyli Denitrozyniak. Jest jeden prosty sposób, czyli Nitro is over party, retweet, lajki i rozwalamy gościa. E, no i oczywiście wszystkie K-popiary, Dreamiary, Directionerki to jest od One Direction, tak? Chyba tak. I Potterowcy. Serio? Ktokolwiek obraża Potterowców? Jakby ktokolwiek na Twitterze obraża Potterowców? Serio?
Dlaczego? <laughs> Nie wiem. Um, no i tak, tutaj mamy oczywiście tam komentarze, że uuu, jedziemy, jedziemy z Nitrem. To jest, jest koniec jego kariery po prostu, no tylko to oczywiście nic się nie stanie, w sensie ja myślę, że i tak za mała część społeczeństwa polskiego korzysta z Twittera nadal, bo według mnie Twitter jest najlepszym socialem, jaki istnieje, nie, chociaż, no tak, tam po prostu możesz sobie pisać co chcesz, tam nie ma tak jak na Instagramie, że wstawisz coś, to cię zbanują na przykład. Na Twitterze możesz normalnie filmy porno wstawiać i cię nie zbanują, no i no i dobrze, bo to jest taka bardziej wolność słowa, no chociaż, chociaż chyba Donald Trump został zbanowany na Twitterze, więc jednak trochę tak mniej wolność słowa, ale możesz wstawiać pornole po prostu, także i tak jest profit. Mm. O co chodzi? Właśnie patrzę na najpopularniejszy soft. Soft. Etan, Ethan, dobra, nie wiem, o co chodzi. Już zmykam z Twittera. No i w każdym razie odnośnie tego Nitro is Over Party tak naprawdę nic się nie wydarzyło ciekawego. Nie patrzyłem na YouTube, czy, na YouTube, czy Nitro coś o tym nagrał. Pewnie nie, bo naprawdę to jest jakby <laughs> kogo to w ogóle obchodzi, że coś takiego się stało. Jakby no serio, czy ktokolwiek myślał, że Nitro w jakimkolwiek stopniu to wyrządzi krzywdę? Nie no, ludzie, proszę was, proszę was, to jest już zbyt ustabilizowany na YouTubie człowiek i w socialach i ogólnie finansowo wszędzie. Ja w ogóle przez to, że nie oglądam polskiego YouTube'a w ogóle, tak naprawdę jedyne co oglądam to z angiels- na angielskim YouTubie coś o inwestowaniu, na przykład Warrena Buffetta, Charlie Mungera, Petera Lyncha i coś o polityce od Bena Shapiro na przykład. I to jest tyle. I jeszcze, no i tylko z Polski oglądam Maćka Dąbrowskiego, ale tak to...